Dziewiątkę. Też raz, nie?
A, znaczy, no to okej.
No, musi zbić gwiazdkę, nie? No ej. Dzisiaj musi zrobić tą setkę, nie?
Kurwa.
Do Mausa.
Przestań. Kurwa, chujowo, nieładnie poszło.
Zdarza się, nie?
Ale, kurczę, no ta pierwsza bitwa marna. No ale nie mogłem przejechać nawet.
No ale teraz jest spoko.
Dobra.
To się okaże.
No i widać po tych... po czołgach, nie? Nie wiem jak po drużynie.
Aha, T49 tak zginął.
A nie wiem, kurczę, ja w Plutonie ostatnio katastrofa.
No ładnie. Topka.
Ostatnio w ogóle.
No w ogóle.
Kurde, znowu ktoś spamuje.
No ej, no.
Dużo osób spamuje.
No.
No muszę, no.
Najbardziej to taki, jest taki jeden, Wojciech 30 on się chyba się nazywa. No tak.
Wiem,
Ty, ale weź Mischi, zrób sobie mocniejszego drinka, bo kurwa coś tak...
Co przyjął... Nie wiem.
Coś tak dzisiaj, kurde.
spotkałem na randomku, widziałem.
90% do tego klanu.
Znaczy co, niewyraźny jestem?
No za bardzo wyraźny jesteś, także...
Nie. <clears throat> Ty no kurwa, no zobacz na ten sprzęt.
O Jezu. Aga już się czepia, że to spania.
Ej, człowieku, no mam mocny silnik i patrz, jak ty jedziesz, jak ja ryja.
Nie. Masz zadzwonić, ja ci dam ci grać całą noc. Może grać max do drugiej.
Ej, no HUmIo, no to jest kurwa niemoralne.
Okej.
Ra.
Mam pozwolenie do drugiej grania, nie?
Chodź. No hono.
Ty, no ale czemu tak?
O Boże, ona ustawi sobie budzik o drugiej i będzie dzwonić.
Bo mam 4 perki.
Zawsze zasnęła i mogłem grać.
Ty, no ale aż taka różnica? Ile ładujesz?
12,96.
Ile?
12,96.
Nie weszło?
Aha, ale ty masz to działo, okej. Nie, to ciężko, no, ciężko porównać.
No ja mam to topowe działo.
Bo ja wprawdzie 10, ale ja mam to drugie.
Ja pierdolę.
Nie no, ale szybciej jedziesz.
Co jest?
Nic, nic. Ktoś tam olimpiadę chyba ogląda.
No mówię, że zapasy jakieś są, no.
No u mnie. Nie, piłka nożna.
A tam nasza trzecie miejsce zajęła, nie? Jakaś tam Polka.
No.
O! Fuck. Szwedka ładnie walczyła z Polką.
Ale mu arta wywaliła. No i pytanie, czy uda mi się go zbić. Nie.
No, tak sam nie pojadę zbytnio.
HUmI, masz plec. A z takimi plecami to ty możesz na Berlin normalnie.
No. Mhm.
User was moved out of your channel.
O, ktoś się wyciszył.
Pamiętaj, Mischi, tym czołgiem zawsze przodem. Nie kątuj się, nic nie kombinuj.
No. Tylko przodem?
Przód.
Czy no właśnie, nie kontować się nim, czy kontować?
Praktycznie.
Kurwa, pierwszy strzał. Strzał. 300, 300 z groszem.
Ty, ale HUmIo się kontujesz tą fałką, nie? Tak z przodem, nie? Wiesz, pokazujesz przód, nie?
Mhm.
Teraz się przykątowałeś się teraz, ale
Ale pokazujesz przód, wiesz.
Może jest na goldzie.
chciałem mu tylko oddać. Też jadę coś jak Wojciech.
Ty, bo fałka ma twardą dolną płytę, nie? A 7.5...
Obydwie płyty.
O, 7.5 też, jo?
O, jak Tiger.
Fuck. Ty, a 7.5 ma też twardą dolną płytę, czy tą wieżę ma? Teraz nie wiem.
Czekaj, świnki. Czekaj, świnki.
Wieża jest praktycznie ta sama, co tutaj.
Fałka tak nie wiem. 7.5 chyba szybsze, nie? 7.5 fałka chyba bardziej do miasta.
Tak, tak.
Aj.
Kurczę, ładuje mnie. Broń.
Tamten T37 chyba nie wie co robi.
A! W locie 530 metrów.
A nie przebiłem 50, no. Z Golda żeś walił?
Nie.
Napisał Gold Knob.
Ta, T37 z Kurwa, z Golda. Ja, ale fuck, ale lipa. Nie przeładowałem. Ty, faktycznie. Z Golda przewaliłem.
Z Golda?
Ale lipa. Z Golda, no.
<laughs>
Ach! Nie, bo jak jechałem na jak Tigera, wiesz, to tak normalnie w dolną...
Dobra. Co
Golden?
No, wiem, że w dolną płytę, ale gdybym się miał przestrzelić, no to tak na wszelki wypadek.
to dolną płytę wszystko wchodzi. Nie no człowieku, to wchodzi wszystko. Aj, w Tigera nie trafiłem.
Ja wiem. Ty, ale T37 dostał faktycznie z Golda.
Lel.
Ale nieładnie.
Yeah. O, 3000 damage zrobiłem. O, dobra bitwa. Czekaj, nie widzę arty, strzelę tak na ślepo. Tu gdzieś. Nie, dobra.
5400.
5248. Ale minus 14 tysięcy, kurwa.
Ja plus 30.
No ale faktycznie ja się...
Ani jednego golda nie puściłem.
User was moved out of your channel.
Ale faktycznie z Golda waliłem i nie wykminiłem, wiesz, nie spojrzałem nawet.
User joined your channel.
Na te 37, ej, no niemoralne, no ale co, no trudno.
Gold noob, kurwa.
Nie, nie, po prostu, wiesz co, jechałem na tego, normalnie faktycznie w dolną płytę, ale przełączyłem po prostu i ten... Nie przełączyłem z powrotem.
No ty kotowi kotu robisz.
Co?
Nie, do ciebie mówię.
Sam żeś kot.
Dziewczynki, czym gramy?
Bo mi do ciebie mówią.
<laughs>
<laughs>
Kochoszki.
Już, już.
Ty długo będziecie grać? Tak się tak pytam.
Do 14.
HUmIo, do której będziesz grał? Tak na serio się pytam.
Nie no.
Tak jak mówiłem.
Co?
Tak jak mówiłem. Albo mam przy...
Do drugiej?
No.
To puszczę...
Ja też mogę długo pograć.
To na expa puszczę, co?
Poczekaj.
O, a ja też sobie może coś włączę. Kurczę, tych rezerw tyle jest.
Ale ja mówię to z twierdzy, wiesz, to z klanowe. Może na expa puszczę, co?
Hm?
Dobra, niech idzie na expa.
Jakbyś odpalił, bym się nie pogniewał.
Na 2 godziny.
Ale zobaczcie, nas jest...
Do drugiej w nocy, no.
No i pasuje.
Akurat wtedy muszę iść, bo będzie Aga krzyczeć. Ale dobra.
Ale zobacz, jest nas 6 teraz na TS-ie, a 9 ten. Może zrobimy jeszcze twierdzę. Proszę ciebie.
No on zagrał też.
No.
Hm?
Weź, Wojciech, zobacz, czy się coś zbierze się.
Myślisz?
Albo nie.
Znaczy, nie wiem, czy to jest, wiesz, akurat możliwe, ale ja bym zagrał wtedy.
No ale słuchaj, na TS-ie teraz tu na kanale mamy raz, dwa, trzy, cztery sztuk. Na Plutonie pierwszym jest też człowiek.
Nie, to jest 5. Tam jest szósty.
Szósty. No i ktoś z wolnych strzelców może się namówi się. 9 ludzi jest.
Jak się namówi, to się przynajmniej zagra, nie?
No nie, no 9 jest.
I zrobi się coś dla klanu, nie?
Dla klanu zawsze.
Tak. A jeżeli jestem w garnizonie, że mam 8% więcej tego kasy za bitwy, to mi to zalicza do każdej, czy
Aha. Słucham? Jeszcze raz.
jeżeli jestem ten w tym garnizonie, że mam więcej pieniędzy za bitwę, nie? Te 8% to mi to zalicza do bitwy, czy jakiś bonus trzeba mieć, żeby to liczyło?
Za każdą bitwę, nie? Po bitwie możesz...
Tylko do twierdz to zalicza i do CW.
O, no Peter. Nie no, wszystkiego. Tam w raporcie szczegółowym będziesz widział, nie?
Mhm.
Za grę w Plutonie, czy... Nie, tam będzie ci pisać dodatkowe coś tam, rezerwa czy coś.
Dobra, dobra.